Siema, czwarty dzień na wyjeździe. Dopinamy ostatnie projekty muzyczne. Dzisiaj planowo mamy nagrywać więcej teledysków, już piosenek tak. Zobaczymy, może coś jednego się uda ukręcić, może nie, bo już dzisiaj musimy pakować sprzęt z racji, że z rana jutro wyjeżdżamy.
Patrz, pa. Zepsuta kanapa rozbiła butelkę. Już tłumaczę, jak to się wydarzyło. Leżałem sobie na kanapie i ona jest to sobie lata przód tył.
Lata, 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 mało lata.
Bo tam wywalone są te nawiasy. Więc ja sobie to blokowałem krzesłem na noc. Teraz jak wstawałem, kanapa popchała krzesło, krzesło popchało to coś, kurwa. Wyjęła się butelka. Ona wywróciła tą butelkę i szklankę, która poleciała tutaj. Dwa, trzy ciuchy Daniela, które w ogóle nie zamortyzowały tej szklanki i tutaj jest efekt.
Siema. Nagrywamy andrychowski reportaż o gangsterze z Andrychowa. I to tyle, no nie wiem, chciałem coś do vloga złapać, nie mamy dzisiaj zbyt dużo czasu, okej? Okay? Już patrzę w niego i dobra, zaczynamy.
Już?
Czas start, hey Siri, set a timer for 2 minutes.
Możesz się rozglądać też.
Już robimy to?
Timer.
Co?
Timer.
2 minuty timer.
Dobra, patrzę na to na nagranie. Palamy 2 minuty, czas start.
I ja...
No, był taki gangster, kurwa, przyjechał do Andrychowa.
Ten andrychowski gangster to jest największy kurwa kozak, jakiego spotkałem, szczególnie na tej wiosce, z której mam kurwa dosyć.
Mówisz.
Kurwa, przyjechał wielkim autem takim tutaj.
Był ten gangster ostatnio, widziałem, że ruchał taką laskę w krzakach.
Że on będzie lepszy efekt.
Właśnie mówił, żeby się za bardzo nie ruszać, wiesz, o co chodzi.
Ale gestykulować.
No dalej, gestykulowanie to ruch.
Dobra, jak chcesz, okej.
Przyjechał i bił, i kurwa, i uderzał.
Patrz, a do góry będzie światło.
<laughs> Rozumiesz?
Tak naprawdę mam lat 60, ale 60 nie jestem, bo policję to pierdolę.
Kurwa, znowu jakaś głupia szmata jebana dziwka pierdolona. Znowu, kurwa, ktoś przyjeżdża na zmywarę.
Mam totalnie dość tego, że tak mało browarów można ze sobą wziąć.
Chłop jechał i nie wiadomo skąd, kurwa, takim wielkim tym i tak robił, kurwa, i tak pokazywał.
Kocham PiS.
Kolejna baba się patrzy, kurwa, coś do mnie gada. Pierdolą, we mnie z liścia.
I że one tak szybko znikają, stary.
Tam smok był też i ruchał twoją matkę, rozumiesz?
Najgorsze jest to, że kurwa chuj w dupę policji i...
Jak myślę o tym gangsterze, to miałbym ochotę normalnie go pan wyszarpać, za te to wytargać, za te kudły.
Nie wiem, co ja jeszcze mogę powiedzieć. Jestem pierdolnięty.
Błagam, spierdalajmy już stąd, bo kurwa zaraz mnie popierdoli, rozumiesz?
6 pierdolonych kurwa koron, z czego wypiłem jedną pierdoloną koronę.
Lubię, kurwa, małe dzieci.
Ja pierdolę, jaką siarę robimy pod tym netto, o chuj.
Tak.
A Mati jest chujem jebanym.
O, kolejna, kurwa. Co się kurwa gapisz?
Ile sekund?
Jeszcze nie połowa nawet.
41 za nami.
Ja pierdolę, tragedia, kurwa.
Jeszcze nie połowa nawet.
Monster, Popek to jest monster.
Ile mi jeszcze czasu zostało, kurwa? Ile mam tak pierdolić?
Gdyby nie Zbigniew Wodecki, to Martyniuk by nie nagrał chujowej pszczółki Mai. No sorry, no takie są fakty.
Prawda.
Ta mieścina była kiedyś piękna, zanim ten gangster tutaj przybył.
Jest 2:10.
Jest 2:10.
Z tyłu idzie ten chłop, kurwa, bez koszulki.
Ale będę twoja stara jeździła na rowerze.
To do vloga się wrzuci.
Co się gapisz, kurwa, chłopie na rowerze?
Jeszcze chwilę.
Jedź dalej.
Dobra, już.
Długo jeszcze mamy tutaj tak napierdalać, ja pierdolę, kurwa.
Jak ja to rodzicom wytłumaczę, kurwa.
<laughs> Jak synku zarabiasz na życie? A wiesz co jest jeszcze gorsze? Malowanie paznokci. Ha!
Czuję się, kurwa, jak konkretny debil. Tragedia, totalnie.
Mordy.
Raczycie powiedzieć, co wy odpierdalacie?
Idziemy suszyć na drodze.
Będziemy straszyć kierowców. Nie ma zapierdalania, kurwa, zabudowane. Co jak co, ale Jaś ma śmieszną animację chodzenia. Na chodnik. Na chodnik, stary, na chodnik.
17.
To nie dla mnie.
<laughs> Powiedz do vloga, jak się czujesz?
Kurwa, tragicznie. Ale dobrze, żeby ten, pompowałem koła, to jeszcze jestem smarem ujebany.
Tak, chuj.
Jest kurwa cudownie.
Podoba ci się, Jasiu?
Jest pięknie, jestem fanem ogromnym. Ale boję się tego Andrychowskiego Andrzeja.
Mówią też, że wójtowi zapierdolił furmankę. Myślisz, że to plotki, stary, ja ci mówię prawdę.
Andrychowski gangster! Andrychowski gangster! Andrychowski gangster! Ponagrywaliśmy parę przebitek do Andrychowskiego Gangstera. Ta piosenka już powinna była wlecieć jakieś 2 dni temu, albo jeden dzień temu, już nie wiem, szczerze gubię ramy czasowe. W każdym razie nagraliśmy to, co mieliśmy nagrać. Pomimo tego, że czas mamy dzisiaj absolutnie beznadziejny, bo za późno wstaliśmy. Zarzucę klasyczkiem, przydałoby się dzisiaj nagrać 3 piosenki. W każdym razie jesteśmy, zdaje mi się, na dobrej drodze, żeby to nadrobić. Jutro z rana musimy wyjechać, więc mamy czas maksymalnie jakieś 4-5 godzin najlepiej. Z tego z 2 godziny będziemy montować jeden teledysk. Z 2 godziny...
To jest nuta.
Na czym skończyłem? A tak, więc mamy maksymalnie z 2 godziny, żeby zmontować teledysk. Pewnie z 2 będziemy nagrywać kolejne 2 teledyski. A tutaj nasz gentleman pisze kolejną piosenkę, także jest produktywność. Sorry, że się wpierdalam.
Oj, tak jest, spoko, rozumiem.
Jest spoko. Ja idę w tym momencie zabierać się za montowanie Andrychowskiego Gangstera. Mam nadzieję, że to dzisiaj wyjdzie. Jest to tak głupia piosenka, że aż nie mogę się doczekać. I cóż, no <laughs> pozdrawiam wszystkich, którzy myśleli, że to będzie poważna płyta. Mixtape, to jest mixtape, to nie jest płyta, zacznijmy od tego. Matia, pomożesz mi napisować teledysk?
Nie mam primera.
Naprawdę?
Naprawdę.
Uuu. Życzcie mi powodzenia.
Ja się zaczyna śmiać i to zdejmuję.
Tak, ale zostawiłem to celowo.
Nice.
Patrz, oglądaj dalej ten teledysk, stary. To diabeła pomysł był.
Teraz zobaczysz mój drugi pomysł, kurwa, to pierdolę.
To jest dojebane.
Ja pierdolę. No kurwa, kto będzie Fortnite'a oglądał, no?
Szukasz? Czego tutaj szukasz?
Jedziemy pod górę.
Jak to się wydarzyło, że ty jesteś tutaj na hotelu, chciałem powiedzieć, na burdelu?
Bo puściliście gangstera i po prostu przyszedł z powrotem, kurwa.
Ale jedziemy pod górę, a Czukasz mówi, kurwa, kolejny dzień z tymi debilami jebanymi.
Szukasz, witam.
Ja pierdolę.
Aha, kurwa, super, Czukasz, myślałem, że my ziomy.
Nie no, my ziomy.
A, hit, super. Dobra.
Puść mi to.
Już, czekaj, daj mi pokolorować. Dobra.
Telewizja Andrychów.
Ej, ej.
O kurwa. Kurwa.
Jest dobre?
Szacunek w chuj.
No i git, no i git. Wczoraj siedzieliśmy zdecydowanie za długo nad tą piosenką, ale wyszło fajnie, mi się wydaje. Haha.
Kurwa, mam tyle dodatków do tego, nie mam z kim grać.
Pa, śmiej się, haha.
My teraz też mamy.
Reaguj, ale nie mów.
Ale aligatory.
Masz nas obok, kurwa.
Aligatory są dojebane.
Ło, reaguj, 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 ło.
Aligatory, kurwa.
<laughs> Dawaj, Jasiu, haha, super, świetnie jest, wow. Ej.
A, kurwa, te...
Pół. Przychodzę na grilla.
A jak kurwa z mięsem normalnie się wbijam, wiesz co chodzi.
Ogień w oczach, jak się bawisz, szukasz?
A, ty kurwo!
Co się stało?
Oparzyłem się.
A ty szukasz, co jest?
Ja se jaram szluga i se chilluję bombę.
No i proste, ty Jasiu, jak się...
Gdzie Mati jest? Mati już wpierdala.
Nabijam kiełbę normalnie na kija, rozumiesz?
Pokaż kiełbę, jaką nabijasz.
Nie no, wziąłeś jakieś talerzyki?
Zoba.
Poczekaj, o, wow.
Jedna.
Pa, chłopie, pa, Widziałeś, kurwa?
Bo ja się nie pierdolę w tańcu, stary.
Widziałeś?
Nie widziałem.
Na stole leżą talerze.
Wow.
Nie, nie jakieś metalowe, kurwa, OG Stick.
A bez kitu na kiju to trzyma, jebaniec.
Kurwa jest. Kurwa jest.
Co jest, ty?
Cały rajd kładów, stary.
Kurwa, andrychowski gangster!
Mafia z Andrychowa chce nam najebać.
Ty bez kitu usłyszeli andrychowskiego gangstera.
Ja pierdolę.
Ledwo udostępniony człowieku, a tu już mafia z Andrychowa przyjechała nas napierdolić do telewizji.
<laughs> Idziemy pisać tekst nad ogniskiem. Jasiu zajął się tu paleniskiem. Bardzo ładnie to zrobiłeś, Jasiu.
Twoja stara wciąż, kurwa, świeci piździskiem.
Jasiu, jesteś G. Mati jest G. Mati, gdyby nie ty, ten teledysk by nie powstał na czas. Puf. Szukasz, ty jesteś G, bo jesteś z Andrychowa.
<laughs> Tylko dlatego.
Po prostu jesteś Andrychów G jesteś. Alisu, to jest kurwa siwy p***. A, mam ogień w oczach. Co mówiłeś?
A on mnie nic nie powiedział, śmieć.
Nie no, ty jesteś łódzki G, po prostu.
No kok.
To Afryka. Nikita szybko znika. To nie Daniel Magical.
Skakuje na dika. Skakuje mu na dika.
Kończy nam się alkohol, jedziemy do Aldika. Kurwa gile z nosa. Nie jestem nubem, uważam się za prosa. Nie wstaję rano, nie spotyka mnie poranna rosa. Mati. O. Szukasz? Czyli to już jest oficjalnie ostatni dzień.
Nie idź czasu mi, wrócę dopiero nad ranem. Whisky, tequila, polewa się za barem.
Czyli, ale czekaj, czy jutro wrócisz tutaj, czy to już jest ostatni, ostatni dzień?
To już jest ostatni, ostatni.
Aha, no dobra. A wiesz, że ja zrobiłem clickbait na wczorajszy vlog, że Czukasz odchodzi?
No to przychodzi, <laughs> to jest taki, wiesz...
Zrobię czarno-białą miniaturkę, on nie żyje.
To jest takie, wiesz, i nagle wszyscy się zdziwią, kurwa, ten bohater żyje, on nagle, kurwa, wstał jak Spider-Man.
Plot twist tak zwany. Jak panowie się czujecie, jak się czujecie?
Koniec.
Smutek, trzeba jeszcze kurwa zapierdalać.
W końcu w CSK zagram, kurwa.
W końcu sobie kurwa od was odpocznę. Wypierdalaj z tym.
Otwieramy, świętujemy tutaj wydaną piosenkę.
Widać? Mówię, że jest tak zbuzowany jak stary Matiego w urnie, kurwa. To...
Dawaj, otwieraj, nagrywa się.
Let's go! Łódzki power, stary. <laughs>
Kurwa, ale bieda, jestem kierowcą, muszę jakieś gówno bezalkoholowe pić.
Ej, kurwa, Piccolo nie jest...
Ale jest dobre.
A bo to jest Helena, kurwa.
Ale jest dobra, fuj.
Tak?
No.
Smakuje git. Raz, stary, wypiłem 3 Piccolo pod rząd, bo <laughs> tak mi się Piccolo chciał pić i była absolutna tragedia. Po tym czuję, że byłbym...
O kurwa, jakie dobre.
Śmierdzi kutasem, tak?
O kurwa, jakie dobre.
Ej, nie wypij całego, kurwa, ty!
Jakby do tego kurwa alkoholu nalać, to będzie jeszcze lepsze. Biorę trupy w rozruch.
Ej, może miłość w krematorium, ulubione trupy z sanatorium.
To jest popierdolone.
Chwil w ekipie, a nie, co mi to przeszkadza, to nie moja sprawa, w co se ziomek wsadza. Wystarczy mu, żeby ujrzał nagie zwłoki, żeby szybko stwierdzić, z jakiej to epoki.
Oj kurwa, G, zajebiste.
Dobrze jest. Prawda? Ja się potwierdził. Słuchajcie, z ostatniego dnia wyjazdu nie mamy zbyt dużo rzeczy nagranych z racji, że musieliśmy się skupić na kończeniu piosenek i nagrywaniu klipów, prawda, Lisu?
O, czekaj. Jest 5 rano, o 11 mamy się stąd wyprowadzać, a jeszcze nie spałem.
Jest ciężko, prawda, Jasiu?
Trzeba będzie posprzątać, to jest najgorsze.
Trzeba będzie posprzątać, co gorsza, spakować do korsy sprzęt, stary. Te głośniki, laptopy, interfejsy, mikrofony i tak dalej, to wszystko musi być spakowane, no ale mniejsza, tym się jeszcze nie będziemy martwić. Bo jakbyście się zastanawiali, czytamy wasze komentarze pod piosenkami. Każdy nie może się doczekać wyjścia kolejnej piosenki, także jakby coś, feedback wasz mamy na żywo. Plan <clears throat> na dzisiaj jest taki.
Zoomowałeś na komentarz, który mnie hejtował, nie?
Nie, akurat ten, co mówił, że diabeł ma fajnego rama.
A, no tak, no to ja mówiłem, że ramą to ty sobie gościu możesz kanapki posmarować, bo to nie jest ram.
To nie jest RAM, to jest Dodge Nitro. Diabeł by się pultał, gdyby to słyszał. Ale dzisiaj dajemy ci taryfę ulgową. Jedziemy jeszcze do Krakowa, nagramy jakąś bonusową piosenkę już na miejscu, gdzie mam...
Jakby przenocujesz w lewandowskim łóżku. On ma pościel, kurwa, piłkarzy, no.
Reprezentacja Polski. No tak, a mniejsza, bo Kezigo tego nie wytnie. Pozdrawiam Kezigo. Zacząłem się.
No jedziemy do ciebie zrobić materiał.
Tak, będziemy robić jedną bonusową piosenkę, najprawdopodobniej wydamy parę bonusowych piosenek już po wyjeździe. Prawda, Jasiu? No i co, no i będziemy was update'ować. No to miały być dwa osobne vlogi tak naprawdę, ten przed, w ostatni dzień wyjazdu i ten już przy samym powrocie, ale zdaje mi się, że je złączymy w jedno. Taki jest los, zdaje mi się, tych vlogów. Prawda, Lisu?
Lost. Ej, był taki serial Lost.
Był taki serial Lost. Prawda, Jasiu?
Ej, Jasiu, chcesz winogronka? Ej.
Pierdolę, kurwa.
No weź
Nienawidzę winogron.
A teraz?
winogronko, dobre jest.
A teraz?
Ale ja nienawidzę winogron.
Czemu?
Bo są sułtańskie.
Co?
Krępuje mnie to, stary, jak ty mnie często nagrywasz, kiedy totalnie nie mam nic ciekawego do powiedzenia i tak kurwa nagrywasz mnie, ja sobie nie wiem, kurwa ciamkam winogron.
Lisu, jakoś twoja kariera istnieje.
O kurwa.
<laughs> To jest pierwsza poważna rzecz, którą powiedziałeś, kurwa.
Tyle ci mogę powiedzieć.
<laughs> Słuchaj, Lisu, tego dnia nie możemy skończyć na trzeźwo, my nie jesteśmy kierowcami.
Kurwa, mówisz, że na vlogu pijemy. Dobra, no.
Jesteście pojebani.
Jasiu, jak się czujesz? Wyspany?
Nie.
My też nie.
Ja bym chciał powiedzieć, że ta tablica się kurwa w chuj przydała, jak widać.
Nie przejmuj się. Zamknij pizdę, to był cudowny zakup, to był Dawaj, dawaj, jaki plan na dziś?
<laughs> Zakup wyjazdowy. Tak.
Ha, to ci...
Pa, i teraz taki plot twist, nie, nie, nie.
A, właśnie miałem zupdate'ować plan. Papa, yo!
Że co, że żegnamy się? I potem jest takie a potem jest, że cisza.
Yo! <laughs> Ty już za długo montujesz chyba vlogi
Stary.
Kurwa, nie.
ziemniaka, co?
Napisz spać.
Jeszcze raz?
No.
No.
I do P dodaj taką krzywą kreskę.
Kupa.
Humor!
Kupa.
Uuu. Uuu. Co ty napisałeś, kurwa, debilu?
Ej, to było już.
Czekaj, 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 ważny komunikat, panowie. Dobra, ja idę nagrywać. Odpierdol się ode mnie. Słuchajcie, jedyne czego żałuję, to że tak mało pograliśmy w ping-ponga. Niestety nie było czasu zbytnio. Z racji, że cały wyjazd nagrywaliśmy piosenki i się wydurnialiśmy, nagrywaliśmy teledyski, etc., etc. Te vlogi też mimo wszystko zajmują swój czas do nagrywania, nawet jeżeli tego nie widać. Poza tym mieliśmy tutaj cały zestaw do badmintona, którego nawet nie wykorzystaliśmy.
No fajnie, że kurwa zagrałem w ping-ponga chociaż raz, zawsze kurwa zaspałem jak wygraliśmy.
Lisu, mogę teraz tobą zagrać.
Tak?
No?
A masz paletkę?
No, stary, nawet piłki mam. Dobra, z lis...
Piłki, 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 od ping-ponga mam odciski.
Dobra, to mój plan na teraz jest taki. Nadrabiamy wszystkie aktywności.
Masz ochotę na grilla?
A lampy to ty zabrałeś z dworu?
Tak.
No i fajne.
Ej, czy idziemy do śniadanie?
O, otwierasz.
Fajnie, że mi kurwa odpowiada na pytania.
Co?
Tak.
Fajne.
Nice.
Dobrze, że diabeł śpi, stary, gdyby diabeł nie spał, to by się wkurwiał, że aktualnie kot siedzi mu na dachu samochodu znowu.
Łańcuch za 40 koła, ona wpatrzona to kiełbasa jest wieprzowa.
Lisu, słuchaj, ja mam taki pomysł. Z racji, że wielu aktywności, które mieliśmy dostępne tutaj na miejscu, a ich nie wykorzystaliśmy, możemy nadrobić teraz. Na szybko. Ping-pong, w badmintona nie graliśmy i wsiadł.
Jebany chuj. Słuchaj, skoro <clears throat> ping-pong już za nami, ile zrobisz kapek?
Kapek?
No.
A że piłką?
No.
Ej, patrz, co zrobię, patrz, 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 patrz.
Nie to!
Ale kurwa, nikt mnie nie okrzyczał, to nie ma nauczyciela. <laughs> A ty stary taki flak.
Dawaj, idziemy na zewnątrz to przetestować, stary. Dawaj, próba numer 1.
Ten, jak on miał? Poczciwy Krzychu?
No.
Nie, Krzychu trenuje.
No tak.
Tak, to ja, to ja.
Krzyśków pojebałeś.
3. No.
To co, do 3 prób?
No dobra.
O kurwa.
6 chyba?
5 ja naliczyłem, bo 4, nie jestem pewien.
<laughs> Ja też jestem. 9, ja pierdolę. Meanwhile ja zrobiłem 2, ale ja byłem zawsze koszykówkarzem bardziej.
Yeah. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. O fuck.
Ło, dlatego spytał o kapki, bo on umie.
Teraz wyjdzie.
Dalej nie odkryliśmy tajemnicy, kurwa, tych drzwi w murze. Robimy to dzisiaj?
Ej, bez kitu.
Dzisiaj to musimy zrobić.
Stary.
Bierz to. Rozpierdalamy to.
Co powiedziałeś?
Że chce mi się spać.
<clears throat>
Zaczyna się w ogóle od kolan.
Nie musisz. Dam ci tipa na początek. Bardziej kop jakby do siebie niż myślisz.
No to wiem, wiem, wiem. A, niż myślę.
No.
Czyli w ogóle. No.
Bardziej zginę, patrz. Jak masz nogę tak?
No wiem, że ten czubek do siebie.
Tak.
Żeby taka łycha się zrobiła.
Tak. Kurwa.
Dzięki działa, kurwa.
<laughs> O, ups. <laughs> Kop do góry!
O kurwa! Ej, but mi wyjebało.
<laughs> Chłop buta zgubił. <laughs> Dawaj. <laughs>
Wow!
Dawaj po samym zielonym.
Są zielonym?
Ta.
A ty stary możesz być w ogóle bez tego przecież.
Kurwa, no ja wiem, no ale dawaj po zielonym, więc no.
Cheat.
Nie, no jaki oszust, kurwa. A jebanych. Ujebałeś mi butem, chuju.
O kurwa. Instant karma. Dobra, jebać tego vloga.
<laughs> O kurwa, spadłem stary z tej deski. Ty no Liso, ale jeszcze badminton.
Bad wind didn't go. Zjebałem żart. Mogłem powiedzieć badmintow. Czaisz, bo on to jest włączony off tam.
Rozumiem.
Dobra, tam to było śmieszniejsze.
Oficjalnie po raz pierwszy od początku wyjazdu musimy złożyć studio, które rozłożyliśmy i powoli zawijać się na chatę. Taki już jest los, taki już jest klimat wyjazdów. Nie tylko muzycznych, ogólnie wyjazdów. No mniejsza, no idziemy to posprzątać i złożyć wszystko i się widzimy pewnie po tym. W momencie, kiedy Jasiu wyciąga kable do góry. Smutny widok, rozbieramy nasze studio.
Nie weszłeś! Ty
Jeszcze musi.
Jestem hardcorem.
skurwysynu! Urwiesz mi kabel od internetu.
Mam certyfikaty 4.
No i co? No i koniec studia. Tak to już bywa. Godzina 10, oczywiście na sam koniec zawody wyciągania zimnego chuja z wody. Zapomniałem, jaki lodowaty prysznic jest przejebany, Jasiu.
Ja sobie dzisiaj rano przypomniałem.
Trzymajcie się, panowie, fajnie było. Fajnie było się znowu spotkać, stary.
Ja pierdolę.
Ale my się na pewno jeszcze będziemy widzieć.
Ale z pół roku przerwy muszę
O, no kurwa, przynajmniej.
No, od picia może alkoholu i od robienia piosenek.
Nie, od spotykania się z wami wszystkimi, bo jest kurwa tragedia.
Trzymaj się, Jasiu. Miło było się widzieć znowu.
Siemano, byki.
Trzymaj się.
Trzymaj się.
Oj, oj, oj.
Będzie mi brakować was.
Mi też, mi też.
Kurwy jebane.
Nie będzie mi was brakować, ale...
Trzymaj się. A myślałem, że mnie kochasz.
Chłopaki już wyjechali i tu trzeba przenieść głośniki do bagaja Korsy. A ja, jo. Trzeba też te śmieci wyjebać tam z tyłu domu. To ja może schowam kamerę i skończę pierdolić, to zrobię. Dobra, robimy ostatni sweep chaty. Czy wszystko zostało pozabierane? No to w sumie wygląda jakoś do turbo czysta, sprzątać też nie będziemy. Z racji, że domek i tak będzie przygotowywany pod next klienta, więc tylko tak zostawiamy w stanie do przeżycia. Do przeżycia. Fajnie się tu spędzało ostatni tydzień. Panowie, co powiecie o domku na pożegnanie domu?
Szkoda, że nie ma klimy.
Prawda, gdyby była klima, byłoby idealnie.
O.
Gość dopiero od niedawna ma klimę u ziemniaka na chacie i teraz mówi, że wszędzie przydałaby się klima.
Ja od zawsze to mówiłem, bo kurwa jest jebane 30 stopni, ja jestem gruby. Jest gorąco.
Ale ja jestem gruby, tak powiedział.
Ja jestem...
Siema.
Co robisz?
O, wytrych. <laughs> Nie no, myję stół, żeby nie było hamówy. I zawijamy.
O 11 miała tu wbić ekipka sprzątająca. Jak widać, już się dowiedzieliśmy, kto jest tą ekipką. Enigma się zatrudnia po prostu dodatkowo jako sprzątacz.
No dobrze mu to wychodzi. Trochę pomijał, ale chuj w to.
Lisu, dawaj, ładujemy się i spierdalamy. W końcu na chatę. Fajnie było, ogólnie bardzo fajny domek. Mega spoko sprawa.
Kurwa, tylko ten natłok czasu wkurwiał.
No, ale to jest drugi wyjazd z rzędu już.
Coś to?
Chyba było o krawężnik.
No kurwa, przejechał.
<laughs> Dobra, kiedyś go pokazuję jego blachy. W tym momencie. KR7S. <laughs> Czekaj, idziemy wolno, nie, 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 on odjechał, on odjechał. Idziemy wolno, stary, odjechał, to poczeka, tak? Proste. Haha, zamknął pa, jaką śmieszność robi, pa. Pa, jak się cieszy. No pa, no pa. Postajmy, no może wrócimy na chatę, stary.
Pa jaki śmieszek, pa jaki śmieszek. O, jaki zabawny!
Wo. Pipas jest zapięty, kurwa! Jebany Volvo, kurwa, pierdolone.
Jakie Volvo?
Juhu!
No i co panowie? Kraków! Skończyło się! Nie ma już nic.
W końcu.
A to już myślałem, że browara otwiera tam w tle. Dobra, idziemy się wypakować. I widzimy się już w mieszkaniu.
Palić alkohol.
Tak. Słuchajcie, już jestem w domu w Krakowie. Pożegnaliśmy się z chłopakami, projekt został oficjalnie zakończony. To jest ostatni vlog, jaki się pojawi, niestety. Fajne przeżycie, fajny projekt, który powstał dla tych, co nie wiedzą, bo chyba nie mówiłem o tym na vlogach, z głupiego żartu, który zarzuciłem na streamie, że zrobimy parodię hotelu SB Maffija, czy hotelu Maffija bardziej. Udało się nagrać z 5, 6 albo 7 tracków, już sam nie jestem pewien, które będą wychodzić codziennie, czyli jeszcze przez następne, strzelam, 2 dni po tym, jak pojawi się ten film, albo przez jeden dzień, jedno z dwóch. Ogólnie było zdecydowanie za mało czasu na taki projekt, trzeba by było wziąć dedykowanego operatora od vlogów i teledysków, montażystę do teledysków i drugiego realizatora, przede wszystkim drugiego realizatora, bo ogarnianie jednocześnie daily vlogów, nagrywania piosenek, pisania tekstów chłopakom, pisania tekstów sobie, jakby klejenie bitów, bo też tam się zdarzyło, że skleiliśmy bit na miejscu, czy tam nawet dwa. No wszystko się rozjeżdżało w czasie, nie? Także teledyski nagraliśmy tylko dwa, te, które się już pojawiły. Teledysków niestety więcej już nie będzie, chyba że coś wymyślimy na odległość. W każdym razie mam nadzieję, że seria takich vlogów wam się podobała, że piosenki też się podobały. Po komentarzach widziałem, że niektórzy ludzie liczyli na coś więcej, ale chyba nie do końca czają konwencję projektu. No cóż, pamiętajcie o łapce w górę, o subskrypcji, sprawdzajcie chłopaków, ich kanały są w opisie, Instagramy też nasze obczajcie, jeżeli oczywiście jesteście chętni. No ja się z wami żegnam. Dzięki Kezigo za montaż, dzięki wam za uwagę. Widzimy się przy następnym projekcie i widzimy się co weekend na streamach na Twitchu. Pozdro.